Dzień dobry, z tej strony Zygmunt Świnia. Zapraszam na kolejne cotygodniowe wydanie cen żywca. Zaprezentuję teraz Państwu ceny z 15 lutego. Tak, ostatnie ceny, aktualizacje cen mieliśmy 2 dni temu. Był to czwartek. W czwartek jest to dzień, jak wiemy, słynny. Przepraszam. Słynie z tego, że świnie. A więc tak. Tucznik 6,90, maciory 5,40, knury 5 zł, maciory WBC 6 zł, klasa S 9 zł, klasa E 9,20, klasa U 8,70, klasa R2 kilogram 8,20, klasa O 7,70, klasa P 7 zł. Powiem Wam szczerze, rodacy, nie wygląda to źle w porównaniu z cenami z zeszłego roku. Pytacie, Ryszard Świnia, dlaczego z zeszłego roku, skoro jest to tygodnik? Chuj. Tucznik rok temu 6,90. Dokładnie ta sama cena. Dokładnie ta sama cena. Maciory 5,15, teraz 5,40. Nie jest to jakaś duża przebitka. No knury trochę gorzej, no 30 groszy w tyle w stosunku do zeszłego roku. Natomiast, no wiadomo, maciory WBC, najbardziej prawilne maciory, zostają wierne swojej cenie z zeszłego roku 6 zł. Nadal 6 zł. Także drodzy kamraci rolnicy, nie mamy się absolutnie czym przejmować. Przemysł naszego, prawda, pięknego żywca, no, rozkwita, jak widzimy. Będzie nas stać na dobre knury. Dziękuję. Dobranoc.